Cześć, chciałem Wam pokazać, o Boże, pomalowane, jak prawidłowo zgłosić gołąbka. Tu jest numer taki, że tak powiem, zero trzysta trzynaście, słabo może widać. To jest numer oddziału, a to jest jego numer sześć jeden cztery zero. Każdy właściciel gołąbka ma w domu taką kartę. To nie jest akurat od tego gołąbka, on wczoraj do mnie wszedł. Można zadzwonić pod właśnie, jak się znajdzie ten zero trzysta trzynaście P Z H G P, to tam są różne telefony. Można do nich zadzwonić, zgłosić gołąbka. Jakoś to po prostu będzie. Ten akurat miał numer telefonu, sam zgłosiłem. Pozdrawiam.